Nasza wrocławska 108 dołączyła do elitarnego grona szkół uczestniczących w programie PYP. Jesteśmy po bardzo trudnym trzyletnim procesie akredytacyjnym.
Dołączenie do elitarnego grona szkół IB to dosyć skomplikowany i wieloetapowy proces. Dla naszych uczniów praca w programie to taka bardzo nowoczesna i atrakcyjna forma pracy. Nie siedzimy w ławkach, tak jak to działo się przez wiele lat w polskich szkołach. Siedzimy w grupach zadaniowych. Zadania są przygotowane tak, żeby też odpowiadały na różne potrzeby dzieci i były różnicowane, dotyczyły ich zainteresowań, dawały im możliwość samodzielnych poszukiwań.
Jest to rzecz wyjątkowa. Jesteśmy jedyną szkołą publiczną miejską w Polsce, której udało się zdobyć akredytację.
Podoba mi się w programie PYP to, że na przykład dostajemy inne oceny zielone na przykład lub czerwone lub żółte. Inne szkoły się uczą mniej angielskiego, a my się bardziej uczymy, żeby mieć lepiej w życiu i żeby być mądrzejszym.
W tym wszystkim różni się też to, że mniej używamy podręczników, że bardziej pracujemy w grupach niż pracujemy sami.
Wartości, które realizuje program PYP, są to wartości edukacji przyszłości. Edukacja realizowana w ten sposób jest otwarta na potrzeby ucznia. Nie jest to wiedza typowo książkowa. Dzieci uczą się w sposób projektowy, wiedzą, gdzie szukać wiedzy i jak ją wykorzystać. Pozyskują także kompetencje przyszłości, które są potrzebne w ich przyszłym życiu. Są otwarci na wiedzę, na pracę w zespole, także na komunikację i empatię na innych.